No i gaz. A za dużo gazu, o.
Wow, dobra, wolniej, wolniej.
Dobra. Pomału, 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 ej!
No czekaj, bo muszę tak. Hej, z tej strony Klaudia, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale i jak widzicie, jesteśmy w nietypowym miejscu, bo nie jesteśmy w domu, tylko jesteśmy w aucie. I ja pierwszy raz siedzę za kierownicą i tu jest pan mój nauczyciel, który będzie mnie uczył i ja nigdy nie byłam tak naprawdę za kierownicą, sądzisz, że dam radę?
Nie.
Aha, no dzięki, no dzięki! Także bez przedłużenia już przechodzimy do filmiku. Zapraszam was do subskrypcji i takie tam i jedziemy. Dobra, ucz mnie. No, musimy wytłumaczyć wszystko, bo ja nic nie wiem, pierwszy raz za kółkiem siedzę.
No to lusterka musisz mieć poustawiane.
Jak się ustawia tu? Tu na tym?
Tak.
Widzisz bok?
Auta?
Tak, widzisz ulicę za sobą.
Tak. Tak.
A od taty lusterka?
Też.
Środkowy lusterko.
W sensie tutaj widzę mniej auta niż tam, to ma tak być?
I teraz
No bo to w dół ma być.
Dobra, czyli jest okej.
lusterko przed tobą na środku. Musisz sobie ustawić pod siebie, żebyś cały tył widział. Całą tą szybę musisz widzieć, żeby...
To muszę trochę wyżej.
No to weź, chyć go dwoma rękami z boku i teraz sobie ustaw do siebie, żebyś widziała tą szybę.
Całą szybę. Ty, to mama mnie uczy, czy tata? Oboje mnie będą uczyć. Dobra, widzę. A może mi powiedzieć, jak to mam dać do góry? Co mam z tym zrobić?
Wajchę biegów na luz daj.
Gdzie jest luz? Na środku?
No na środku. Jest luz? Jest.
Jest.
Nogę lewą na sprzęgło.
No. Nacisnąć?
Do końca.
No.
No.
No i odpalaj auto startem.
Okej,
Tylko sprzęgła mi nie puszczę.
Cały czas trzymaj sprzęt.
no trzymam!
No i teraz jedynkę daj. Do przodu.
Jest jedynka?
Tak, puść ręczny, spuść.
I zawsze...
No, w dół czy w górę?
W dół.
Nie naciśnij, ale musi nacisnąć.
Nacisnę.
No naciskam i nie wchodzi. Chyba nie mam siły.
Ale nie ciągnij za.
No nie mogę. Patrz, widzisz? Dobra, nie miałam siły, nieważne. I to teraz gaz?
No i pomału, pomału puszczaj sprzęgło, nie gazuj tak fest.
To tyle.
No to teraz ręczny zaciągaj od razu.
<laughs>
Pierwsze co robisz, zaciągaj. Nie naciskaj go teraz, tylko ciągnij do góry.
Dobra, jeszcze raz. Mam znowu kliknąć sprzęgło i start?
Luz daj.
Tak, już to widzę. I teraz gaz? Coś nie jedynka teraz.
Jedynkę daj, ręczny spuść. Dobra, i pomału puszczasz i gazu. Puszczasz i gazu. Za szybko puszczasz sprzęgło, a gazu nie dodajesz.
Już to widzę. No to jeszcze raz, czekaj.
Klaudia pierwszy raz jedzie autem. Na szczęście nie ma żadnych w okolicy, w pobliżu.
Ręczny. Luz. Dobra, sprzęgło.
Luz ma być.
Jest luz. Start. To w dół. I teraz powoli zmiana.
Jedynka. Już jedynka.
A, jedynka. Dobra. <laughs> Ej, mieliśmy tą kamerę przytrzymać, bo ona tak skacze razem z nami.
Puszczasz za szybko, a to ma być delikatnie, pomału puszczasz sprzęgło, a delikatnie naciskasz gaz równomiernie.
Czy mam wolniej? Tak. No to muszę po prostu to wyczuć. Dobra, jeszcze raz. Sprzęgło. Start.
Ale bieg masz włączony jeszcze.
No dobra, hop. Jest luz, tak?
Teraz włączony.
Dobra. Jedynka.
No.
A już to widzę.
Za fest gazu.
Ła! Jadę. Nie wiem, jak jadę, ale jadę.
Dobra, pomału, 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 bo auto idzie z przodu.
No jadę pomału. Jadę pomału. Jadę ulicą. Mogę zakręcić? Jak pojedzie?
Nie, nie, tam na ulicę mnie wierzę.
Ale...
Dobra, zahamuj. Nie, nie, tam nie, bo ja...
Dobra, miałam lekko <laughs> zahamować.
Ale jak hamulec naciskasz, to i sprzęgło naciskasz równomiernie, bo przecież auto zgaśnie.
Czyli zgasło mi, tak? Czyli ja mam po prostu, jak hamuję, to mam nacisnąć powoli sprzęgło i wymienić z hamulcem.
Sprzęgło naciskasz najpierw, a potem hamulec hamujesz.
Nie uprzedziłeś mnie.
Otwórz okno. Przepraszam bardzo, a czy to auto musi tak skakać i tak piszczeć oponami?
No nie umiem!
Ale wytłumacz jej, jak to się robi, bo to nie powinno tak się dziać.
Uczę się!
No bo mówisz za szybko to nacisk.
Delikatnie masz popuszczać pedał sprzęgła, a troszeczkę włączasz pedał gazu.
No bo się uczę.
Delikatnie, delikatnie.
Nie umiem delikatnie, muszę to wyczuć najpierw.
Fitengę, da?
Ja chcę zakręcić. Nie ma auta.
Nie wiem, czy teraz... Nie, teraz niech nie zakręca. Poczekajcie chwilę. Gdzie odpowiednie metry.
Nie, wsteczny i do tyłu pojedzie.
Ale to nie... No dobra. Jak ja nawet auta jeszcze dobrze nie umiem odpalić, to dopiero co <laughs> wsteczny wjechać.
Będziesz musiała mi nowe... Przestań. Nowe auto będziesz musiała mi kupić. BMW. Będzie jazda do tyłu. Pół metra. O, teraz już jest ładnie. Dobra, stój! Stój! Stójcie! Zawału dostanę. I pomalutku puszczasz sprzęgło, ale musisz w tym samym momencie prawą naciskać pedał gazu. Pomalutku to rób. Na zmianę musisz. A dałaś jedynkę?
Tak, dałam jedynkę.
Mogę.
Właśnie nie umiem tego wyczuć, żeby tak delikatnie.
No wyczujesz to za którymś razem. No. Dlatego...
Jeszcze raz. W dół.
I spróbuj pomału.
Jedynka. I teraz pomalutku.
Pomalutku lewy, a prawy dociskaj.
Jej, ja jadę!
Pomału, pomału, pomału.
Ja jadę!
No pomalutku, pomalutku, dobra. Pomalutku. Ale trzymaj kierownicę i...
Trzymam.
Sprzęgło i hamulec.
Dobra, sprzęgło hamulec, bo musimy nawrócić.
Ja chcę skręcić!
Parę słów do mikrofonu pani powie.
Ja chcę skręcić!
No to skręć pomału. Wiecie co, ja się wolę odsunąć, bo... Młoda jak dociśnie pedał gazu, to mnie przejedzie.
No i gaz. A za dużo gazu, o.
O, dobra, wolniej, wolniej.
Dobra. Pomału, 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 ej!
No czekaj, bo muszę tak...
Co to miało być?
No nie, dwójkę włączyła, ale za dużo gazu i to wszystko leci. To nie ma miejsca na dwójkę, na jedynce najpierw niech się nauczę.
Kamera spadła.
Kamera poleciała wszystko, bo dwójkę włączyła pełno gazu i
No bo włączyłam gaz i za mocno za dużo gazu i poleciało.
z jedynki na dwójkę, ale za mało miejsca jest, no, żeby na biegi, na jedynce.
No.
No.
Czy ona żyje? Halo?
To nie ma dwójka, bo tu nie ma miejsca, nie będziemy na dwójce jeździć na jedynce.
Nie ma miejsca na dwójkę. Nie ma miejsca na dwójkę. Ręczny. Nie przypomniałaś mi o ręcznym, tak z siebie nauczyciel. Patrz, spójrz na jedynkę i ja teraz... O, a jednak. Nieważne. Dobra. Powoli. Powoli. No i czemu?
No bo za szybko.
Już mi dobrze szło. Już mi dobrze szło. Sprzęgło. Start. Ręczny.
Wcześniej miałeś bieg lepszy, potem ręczny.
No i czemu znowu stałam?
No bo miałeś teraz więcej gazu dodać, no, bo puszczasz szybko sprzęgło, a więc...
Bo jak, no właśnie, jak startuję, to nie mogę jeszcze puścić sprzęgła.
No.
Dopiero jak już jadę, to mogę puścić sprzęgło.
No.
No, ja puszczam teraz i dupa blada, dobra. Luz, jeszcze raz. Ostatni raz, teraz startnę. Start. Bieg. No, ręczny. I teraz.
Już w połowie sprzęgło to więcej gazu i tak, żeby nie wyłało to. Więcej troszkę gazu. Za dużo, no. O. No i teraz więcej dodaj i puszczaj sprzęgło. Pomału na prawo jedź. Ze środkiem. Już tu nie zrobimy skrętu. Środkiem będziemy jeździć. Pomału, pomału, na prawo bardziej. Teraz w lewo, no. Pomału na jedynce, bo to jest jedynka. Teraz tam jak mama jedź, tam bardziej.
Przyjdzie mama?
Teraz na prawo.
Na full? Nie, delikatnie.
No.
Delikatnie.
Delikatnie to wjedziesz na drogę tam jak już.
Nie wjadę, patrz. Nie wjadę. Powolutku.
Auto jedzie na prawo, jedź, bo jakieś auto jedzie.
Ładne autko wjechało, ładne Audi.
Tu patrz, jazda, a nie tam auto. Jak ty chcesz ze środka potem skręcać.
No, trochę w prawo. Jedziemy, trochę w prawo. I...
Mniej gazu pomału jedź, bo na jedynce, no, to fest.
Tak? Chcę doczekać się już momentu, kiedy Dawid się będzie uczył.
Dobra, stań.
To czekaj. Sprzęgło, powoli i hamulec delikatnie.
Hamulec.
I zahamowałem jak prawdziwy profesjonalista.
Tylko mamusia zamarzła.
Daj.
A ręczny gdzie jest?
Już jest.
To było super.
Zahamowałem jak prawdziwy profesjonalista, prawda?
To było super.
No. Luz.
Ma za mało siły, nie potrafi wyłączyć ręcznego. Max, musicie zacząć chodzić razem na siłownię. Bo Klaudia nie umie wyłączyć ręcznego.
A więcej gazu troszkę. Pomału trochę.
Tu bardziej. W lewo, a kierunkowskaz powinieneś włączać, o, przy skręcie.
Ale ja nie skręcam teraz w lewo, tylko ja cofam, czy nie?
Aha, no to cofaj, no to stań, cofaj.
No widzisz, jak delikatnie wyhamowałam? To jest... Prawie delikatnie. Dobra, sprzęgło dalej trzymam, nie? Teraz tylko zmieniam na wsteczny. Czekaj, jest luz. W dół jest czwórka, widzisz? To jest wsteczny. O, hop, to jest wsteczny. Teraz delikatnie do tyłu. Dobrze, zaczynam.
Za dużo gazu. No teraz jak dzieci to puszczę już sprzęgło, nie? Czy nie? Pomału, mniej gazu. Dobra, hamulec. Sprzęgło.
No, co to jeszcze wyuczyć?
Dobry, możemy już jechać do domu?
Nie, mi się podoba. Mama, na przejażdżkę cię wezmę, chodź.
Nie, ja nie będę z tą jeździć, weź to.
Chodź! Przestań, nie bój się.
W zakrętach to jesteś normalnie.
Daję radę.
No właśnie jak wariat. Zresztą z mojego aparatu ma.
Pochwalę ci. Ale to wyłącz, tu jest kamera.
No to co z tego, wolę też nagrywać.
Z dwóch kamer? Dobra. To tak. Spójrz, sprzęgło. Start.
Skup się na tym, co robisz.
No skupiam się.
Bo tutaj też dzieci już chodzą na ten
Jest luz. Jedynka.
ręczny. Tak jak mówiłam, Max musi iść na siłownię, bo nie ma siły.
Nie mów mnie. Ja wiem, ręczny. Przestań! Teraz. Gaz dociskam, a sprzęgło powoli. Za dużo gazu. Oho, jedzie.
Pomalutku, właśnie lepiej pomału, niż za szybko i ci szarpiał. Pomalutku.
Jadę pomalutku.
Nie, to nie jest pomalutku, jeśli środkiem nie wykręcisz. Trzymaj się trochę prawej strony.
Lewej strony, bo w prawo nakręcam.
Dobrze, to
I patrz, teraz spójrz. Daję kierunkowskaz i nakręcamy.
pomalutku i pomalutku skręcasz. Czyli przyciskasz teraz pedał hamulca troszeczkę.
Przestań. Dajemy radę, widzisz?
Ale przy zakrętach... Dobra, wyprostuj, pomalutku.
Pomalutku. I teraz w lewo ci pokażę.
Nie, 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 tu nie będziesz w lewo.
Będę! Nie bój się, no przecież nie wbiję się z tą, no. Trochę tylko puszczę gazu.
Hamuj. I trochę dalej, bo tu jest ta.
Tak, spokojnie.
I teraz się zawróć już. Tylko musisz...
Trochę wolniej, o. I teraz.
I hamuj przy zakręcie, Klaudia.
Po co mam hamować? Tata mnie nie uczył hamować.
Trzeba zawsze troszeczkę przyhamować.
Troszeczkę gazu puścić, ale nie hamować.
No to popuszczaj gazu, no, żebyś nas...
No to właśnie, jak hamowanie, to hamowanie, a nie puszczanie gazu.
I dobrze. Światło masz włączone?
Nie. Nie, nie nauczył mnie świateł włączać.
No to włącz se.
I znowu w prawo.
Dobra, skręcaj i... Nie wiem, coś pokazał, że coś jest nie tak. Dobra, dobra, ja mam dość już chyba.
Aha. Czemu?
No, bo ja się ten...
Czego się boisz? Ze mną jeździć?
Dobra, skup się na... Ty nie możesz patrzeć na mnie, jak jedziesz do przodu autem.
Przestań się, jestem... No przecież jadę dobrze.
Stań na chwilę, bo tata... Stań!
No hamuję, spokojnie, hamuję, spokojnie.
No to... Otwórz okno i się spytaj, co tata chce.
Aha, no i zgasło, bo puściłam.
No...
No nie uczyłeś mnie!
No właśnie.
Jak się włączy światło?
Musisz się, widzisz? Świecić.
Aha, i to się robi? Czekaj, teraz jest nie ma świateł, a to co to znaczy?
To są mijania, tylko postojowe takie, tak zwane. Znaczy postojowe, a to są już światła mijania.
A to są światła, tak? No to ty mnie nie ucz na przykład włączać świateł, więc... Teraz ma wąty, że nie mam światła. Plus jedynka.
Trzymaj kierownicę.
Z tym to mam najgorszy problem. O.
No to w każdym aucie, nie w każdym aucie jest inny ręcznik.
W każdym tak jest? A.
Przecież to jest stare auto.
A, no.
I pomalutku. I najpierw sprawdź w lusterkach, czy auto nie jedzie z prawej strony.
Nie jedzie, jedzie jakiś rowerek.
No to nie możesz, poczekaj chwilę. Pomału. Pomalutku. Gdzie jedziesz?
Zakręcać.
Da się trzymaj prawej strony, żebyś nie wjechała w rowerzystów.
Ty byś nie mogła mnie uczyć, jak się boisz z mną jeździć. Przestań, przecież nie jeżdżę tak źle.
Nie boję się z tobą jeździć, ale nie lubię.
Ale nie jeżdżę tak źle, nie przesadzaj.
Ja się do domu, bo zmarzłem. No bardzo dobrze ci idzie jak na pierwszy.
No i teraz tak, patrz. Sprzęgło, dwójka. Hop. Wo. Za wolno.
Dobra.
Zwolnij gazu, lekko, zwolnij gazu, zwolnij gazu.
Na dwójce.
Jadę na dwójce. Aż tak się boisz z mną jeździć, naprawdę?
Zawału znowu dostanę. Tak, bo auto mam nie ten.
No przestań. Ale przecież jadę okej.
Dobra.
W sumie śmieszy mnie to, że się boisz ze mną jeździć.
Bardzo ładnie.
Idzie mi dobrze. Jak na pierwszy raz za kółkiem?
Dobra, skup się na tym, co robisz, a przestań klochat.
No dobrze, ja mam podzieloną uwagę. Ja mogę i gadać, i skręcać.
Cały czas. Cały czas gadasz.
Dobrze, bo lubię.
Patrzcie, ja się trzymam, bo... Ej, za blisko tego jesteś, zobacz.
Przecież jestem okej, ziutek.
No nie okej, bo byś walnęła w haka.
Nie, nie walnęłabym, spokojnie, to jest calculated.
Byś wyhamować, jakbyś była za bliska, nie podjeżdżaj tak blisko do różnych miejsc.
Dobrze.
Jeszcze ci nie nauczyli, jak omijać takie przeszkody. Dopiero cię pan nauczy.
Podoba mi się jazda. Kiedy jedziemy?
Patrzysz w lusterka, czy auto nie jedzie, bo tu jest normalna ulica.
Nie. Ale widzę, że jedzie. Teraz już mam kilometr od niej, widzisz?
Ej. Popuść trochę, za szybko skręcasz.
Bo muszę troszeczkę szybciej się nauczyć.
Ale potem chodzi o to, że... No nie, bo...
No tak, już mi dobrze, że idzie też mi szybciej troszeczkę.
Klaudia, nie, bo potem na egzamin to oblejesz za to, że za szybko wchodzisz w zakręty.
Aha. No dobra.
Na zakrętach trzeba troszeczkę...
No jestem wolno teraz, tak?
No i teraz popuszczaj pedał gazu, jak zakręcasz, żebyś wolniej wchodziła w zakręt. Wtedy jesteś w stanie skontrolować każdy ten.
Idzie mi dobrze, ja daję radę.
Dobrze, super. Dobra, hamuj, jedziemy dalej.
Ostatni raz! Podoba mi się, no.
Znowu będziemy jeździć, Klaudia, nieraz.
Przestań, podoba mi się.
No to dobrze ci się podoba.
Dobra, w lewo. Zakręcamy, żeby nie wjechać na ulicę. Pięknie! Komu się należą brawa? Klaudii się należą brawa.
No to nakręć i stań tak jak wcześniej przyjechaliśmy i się przesiądziemy i jedziemy.
Dobrze.
Bardzo ładnie. Już 4 godziny jeździsz autem, bez przesady. Wiesz ile?
Przestań, bo z pół godziny.
Nie wypłacisz mi się za paliwo.
No i czekaj, teraz sprzęgło.
Nie jedź na środek.
O, co to było?
Sprzęgła nie walnęłaś.
I teraz puszczam.
I teraz puść. I widzisz, i auto stoi. Brawo, Klaudia. No ale po co go zgasiłaś, jak się zmieniamy?
Żeby się pochwalić, że umiem zgaszać. Uhu!
Bardzo ładnie.
Dziękuję.
Super.
Ty mnie powinnaś uczyć, bo tata się na mnie cały czas darł. W drugim odcinku, jeśli cokolwiek z tego będzie odcinka, bo nie wiem w ogóle jak będzie perspektywa, to mama mnie będzie uczyć jeździć.
Niestety nie, ponieważ zawału dostanę.
No przestań, dobrze mi szło.
Zejdę na zawał. Nie.
No, już umiem zmieniać biegi, umiem kierunkowskazy dawać, umiem startować, cofać się jeszcze muszę nauczyć i patrzeć w lusterka, bo w ogóle w lusterka nie patrzę.
No włącz sobie egzamin na prawo jazdy, wygoogluj sobie i zobacz.
No będę musiała, bo ani razu jeszcze nie włączyłam.
Zaraz więcej się właśnie ten i proszę.
On tylko przyjeżdża. On nie hamuje tutaj, patrz, on nie hamuje, sobie jedzie, papa.
Nie, kochanie, starczy. Pomachaj na do widzenia. Pomachaj na do widzenia. Bardzo ładnie ci poszło i następnym razem też możemy jeździć i...
Dziękuję. I się nauczyć. Także to by było na tyle. Dzięki serdeczne za oglądanie. Ja i moja kierownica was żegnamy. I mamie się. Mama ładnie jeżdżę, nie?
Bardzo ładnie.
Ładnie, właśnie.
Jak na pierwszy raz jest super.
No właśnie, jeszcze się muszę nauczyć cofać, ale to mi przyjdzie z czasem. Ale mam nadzieję, że coś z tego będzie. No i co, do zobaczenia. No i cześć! Mam nadzieję, że wam się podobało, jak jeżdżę.